Uwaga, jest nożyk. Się tutaj troszkę się zepsuł. To go naprawimy. Troszeczkę go zeszlifujemy. Staramy się, żeby jak najmniej tutaj zeszlifować. A z przodu to możemy ile tam pójdzie. Dobra, mamy kształt zeszlifowany już. Z kształtu. Tak wygląda. A jakby się ktoś pytał, czy rozhartowałem, to ja się zapytam, a gdzie były iskry? <laughs> No. To co, naostrzmy go, nie? Już sobie go tutaj ustawimy. <clears throat> Pana kolegę. Niżej. <laughs> O, coś takiego. Dobra. Sprawdźmy sobie kącik, jaki my tam chcemy ustalić. Nieważne jaki. Przecież tego nikt nie będzie sprawdzał. Co? Cyrklem ktoś będzie sprawdzał? Nieważna jest dokładność kąta. Czy robić 15, czy 16. Kąty i takie sprawy to są ważne przy frezach, piłach tarczowych, z ząbkami widiowymi. To wtedy. Nożu kuchennym. Czy cebula będzie się czuła gorzej, jak nóż będzie naostrzony na 16 czy na 15 stopni, nie? No to... Słyszycie? Teraz nie słyszycie? Teraz słyszycie. Teraz nie słyszycie? Włącznik mi się zepsuł. Włącznik mi się psuje. Nawet uczy. O! O! Możemy. Teraz patent Tormeka, czyli tępimy to kółeczko kamyczkiem. No jest gładsze.
Dobra, teraz kółko skórzane. Delikatnie tylko końcóweczkę krawędzi tnącej. Nie chodzi o to, żeby przepolerować cały nóż, chodzi o to, żeby końcówkę krawędzi tnącej przejechać. Tam, gdzie ma być ostre, czyli końcówka krawędzi tnącej. Ciach, ciach, ciach. Uuu, fajne. Dobra, na koniec deseczka. I sprawdzamy. No to druga deseczka. Dobra. Jedziemy znowu. O. O coś takiego nam chodzi dokładnie. Uff. Jeszcze jakby się jeszcze ktoś zastanawiał, dlaczego mówiłem, żeby bardziej zeszlifować z przodu, a nie tutaj, w tym miejscu, bo jak tutaj stracimy pół centymetra, to będzie ciężko, bo kucharz później, przy cięciu, jak będzie tak ciął, to będzie sobie paluchy obijał te tutaj, nie? A jak mu się taki zepsuty nożyk skróci o pół centymetra, no to płakać nie będzie. No to tyle.